Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, przed chwilką skończyłam nagrywać film z nowościami roślinnymi, z gadżetowymi. Jeszcze tutaj mam te wszystkie rzeczy koło siebie, mam tutaj poduchy, które pokazywałam Wam w poprzednim filmie i chyba pójdę je odnieść, bo boję się, że je ubrudzę, <laughs> a nie wszystkie są, znaczy te poduchy akurat nie są dla mnie, więc tym bardziej muszę tutaj na nie uważać. Kochani, dobrze. Jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, to Was zapraszam, tam wszystko pokazuję, omawiam. Natomiast dzisiaj już zabieramy się za moje rośliny, za rośliny, które wymagają tutaj szybkich akcji, reanimacji. Um, zaraz tutaj sobie tylko przygotuję stanowisko moje, moje stanowisko pracy. I już Wam pokażę, co się będzie tutaj działo. Tak jak wspominałam w poprzednim filmie, niestety zmogła mnie choroba i to nie tylko mnie, bo my tutaj wszyscy po prostu przechorowaliśmy strasznie. Nie o tym, o, dzisiaj o roślinach, które niestety podczas mojej choroby no troszeczkę mi tutaj podupadły na zdrowiu. Jest to, kochani, e, są to nawet, bo tu mam dwie roślinki. Tutaj jest nowy liść. Jest to moje Anthurium forgetii, e, for, e, krzyżówka z Forgetii Dark Form. To jest najnowszy liść, który się pojawił. I powiem Wam szczerze, że ja to anthurium miałam przesadzać. Zaraz jak tylko dostałam od Mateusza doniczki, te wysokie doniczki z tymi otworami, to ja od razu chciałam przesadzać te wszystkie moje roślinki, te wszystkie anturia, bo tutaj w ogóle one tego wymagają i tak dalej, i tak dalej. No ale w międzyczasie się rozchorowałam. W ogóle tutaj wychodził nowy liść, to jest właśnie ten, on był jeszcze taki świeżutki, więc ja nie chciałam za bardzo ich ruszać, więc mówię, poczekam, domówię sobie już sama tych doniczek w takich rozmiarach, jakich mi tam jeszcze będą potrzebne. No i niestety nie zdążyłam. No i co się wydarzyło? No jak widzicie, tutaj nie, nie, nie wydarzyło się zbyt dużo dobrego. Pojawiła mi się tutaj taka mała plama na tym liściu, nie wiem, czy to dokładnie będzie tutaj widać, no ale coś tutaj się zaczyna złego dziać i popatrzcie, ja tutaj nie miałam akurat doniczki i wsadziłam sobie takiego przeźroczystego wiadereczka, który nie ma odpływu, który nie ma żadnych otworów. No i ja podejrzewam, chociaż korzenie wyglądają zdrowo i tutaj wszystko ładnie rośnie. W ogóle ta roślinka jest w mchu, ja zapomniałam. No ale niestety no coś tutaj się złego zaczęło dziać, ale to jeszcze nic, bo tutaj mam drugą, drugie Anthurium forgetii, no i tutaj to już w ogóle zobaczcie, jakie plamy pojawiły się brzydkie tutaj. No i tutaj idzie ładny, młody, nowy liść, ale ja nie będę czekała.
W ogóle z zielenią mi ten mech sucho tu jest strasznie. Chyba najpierw podleję te, to anthurium. Nie wiem, czy kojarzycie, ale to jest roślinka, którą wyhodowałam z maleńkiej siewki. To jest taka maleńka siewka. Ja w ogóle nagrałam film o tej roślince, bo ona zaginęła w ogóle, jak do mnie szła i tutaj już myślałam, że już nic z niej nie będzie. Szło takie maleństwo i ja z tego maleństwa wyhodowałam te dwie właśnie roślinki. I no bardzo mi tutaj zależy na nich, więc dlatego będę teraz je tutaj ratować, reanimować. Nie wiem w ogóle, co jeszcze robić, ale zanim to podleję sobie to anthurium, żeby ono się troszeczkę napiło. Patrzę, czy mam wodę w dzbanku. A nie, mam tu gdzieś w butelce chyba. Czekajcie. Może przypnę sobie mikrofon, bo już kiedyś tak zrobiłam, że odpięłam na chwilę, a później nagrywałam bez mikrofonu. Także <laughs> pozwolę sobie się popodpinać. Słuchajcie, ja jestem w ogóle w takim moim ulubionym kombinezonie i zrobiło mi się gorąco, więc <laughs> podciągnę sobie rękawy. No i teraz dobra. Jedno, co musimy sobie zrobić, co ja muszę zrobić, to wypakować tutaj tą roślinę z tego seramisu i nie mam tacki mojej. Mojej tacki, mojej podstawki, nie mam nic takiego, czym mogłabym się wspomóc, więc zrobię przerwę i pójdę po tą tackę. No dobrze. Aha, już zaczynam mówić, a jeszcze się nie popodpinałam. Jestem już z powrotem, mam swoją tackę, jeszcze przy okazji sobie poprzynosiłam różne rzeczy, które mogą mi się gdzieś tutaj przydać. I co? To podlałam, niech się trochę napije i zacznijmy od tego może. Um, ja już sobie przygotowałam tutaj tą doniczkę. I to jest czternastka. Myślę, że ta czternastka będzie dobra dla tego Antka. Więc zaraz sobie tutaj zobaczymy, co się dzieje. Kurczę, powiem Wam, że miałam to zrobić naprawdę wcześniej, no ale nie dało rady. Ja w ogóle nawet nie miałam siły wstać. Coś mi tutaj zabzyczało w telefonie. Nie miałam siły wstać z łóżka, a co dopiero zabrać się za cokolwiek. Więc e, rośliny to w ogóle była ostatnia rzecz, o jakiej myślałam wtedy. Kurczę, jak to tu siedzi mocno, nie mogę tego wyciągnąć, boję się, że pourywam korzeniska. Uff!
Jest. No powiem Wam, że nie było to rozsądne wkładanie do takiego wiadereczka. <laughs> Bez żadnych, fu, bez żadnych otworów, bez niczego. Tutaj w środku jest pełno mchu. No i powiem Wam, że dobrze. Spójrzcie, jak tutaj to wszystko wygląda od spodu. Ile tu jest pięknych, białych korzeni. Wszystkie korzenie są zdrowe, jak widać. No ale niestety, chociaż z tą rośliną nie jest jeszcze tak źle jak z tamtą. Tutaj mnie zaniepokoiła ta jedna plama. Mam nadzieję, że ona się nie powiększy na tym nowym liściu i będzie wszystko ok. Ale ja nie byłam w stanie, powiem Wam szczerze, wy-, wyplątać tej roślinki z tego mchu i powiem Wam, że może ja to i powiem Wam, i powiem Wam, i ciągle Wam powiem. I zastanawiam się właśnie, czy wsadzać ją do tego seramisu, czy jednak zostawić ją w mchu. Ponieważ ona już jest taka dość spora. Powiem Wam, że naprawdę od maleństwa takiego wyhodowałam sobie tę roślinkę i mało tego, z tej siewki udało mi się dwie roślinki tutaj wyhodować, więc no zastanawiam się, co tutaj zrobić. Nie, nie daję do mchu, daję do seramisu, niech się dzieje co chce. Dajemy to do seramisu i zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj się miało. Natomiast później ewentualnie przesadzę do większej doniczki i wtedy pójdzie już do mchu, jak już będzie naprawdę taką sporą roślinką. Tak zrobię. Tak sobie wymyśliłam i tak sobie zrobię. Czy dobrze, to się okaże. Czy nie za dużo tam nasypałam? Nie, myślę, że nie. O, jak to pięknie wygląda. <laughs> Słuchajcie, tych antków to ja tam będę miała jeszcze do przesadzenia. Mam krystalinum, które po prostu też te liście mi się gdzieś ciurają po, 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 po półkach, bo leżą bardzo nisko, więc taka wysoka doniczka też będzie fajna dla nich. No dobra. Postaram się to jakoś tu zasypać mądrze. I tutaj mam jeszcze gdzieś seramis. Mam, dobra. Mam jeszcze seramis taki nowy, nowiutki, nowiusieńki. To jest e, oryginalny seramis, to nie jest zamiennik. Powiem Wam, że boję się w przypadku anturiów tutaj dawać tego um, um, zamiennika. Natomiast nie mówię, że jest zły. Przepraszam, będzie hałas, bo chciałabym, żeby, e, żeby ten seramis mi tutaj powpadał te, w te o, szczelinki. Tam jest mech. Niech sobie ten mech tam jest.
Będę po prostu jakoś to musiała... Poczekajcie, ja sobie to podotykam. No nie jest suche teraz. Będę sobie tutaj jakoś próbowała radzić. Niech on sobie tam jest. Zobaczymy, jak to mm, wszystko wyjdzie. Tutaj mam jeszcze seramisu trochę, więc sobie dosypię. O. Jeżeli chodzi o ten zamiennik, ja cały czas gdzieś tam w tych filmach Wam o nim opowiadam, bo cały czas się go uczę, cały czas próbuję. E, więc mogę Wam go z, tutaj z czystym sumieniem i spokojnie polecić. No przepraszam, ale muszę stukać. Polecić na przykład do Sansevierii, ponieważ Sansevierię można przesuszyć całkiem. Po prostu ten seramis może być cały suchy i absolutnie nic się nie dzieje. Mogę Wam też polecić do Zamiokulkasa, ponieważ też nic się nie dzieje. Można przesuszyć naprawdę mocno, ale w przypadku niektórych roślinek, na przykład monster um, czy filodendronów, to jednak trzeba by troszeczkę pilnować tego przesychania. Dobra, ja sobie to jeszcze tak później postukam, nie będę Wam tutaj hałasować, ale mniej więcej wygląda to tak. Jest ślicznie. <laughs> Jest ślicznie, myślę, że nie ma sensu trzymać tego liścia tutaj. Dam jeszcze tutaj oczywiście wyżej trochę z tego seramisu, żeby te korzenie ukryć i myślę, że powinno być ok. Więc odstawiam, e, odstawiam sobie Ciebie tu, a teraz, a teraz ta bida. No ta bida mnie martwi, powiem Wam. Naprawdę mnie ta bidka martwi tutaj. A jejku, jejku, no ale tak to czasem bywa. To sobie ktoś tutaj mogę sobie to przysypać? Chyba mogę, dobra. Teraz spróbujemy to trochę oczyścić, a może tu to oczyścimy. Tutaj w ogóle ten mech jest zielony. Dosyć dużo światła by tam było w witrynce i on sobie ją zzieleniał i w ogóle nie mogę wyciągnąć. Nie mogę wyciągnąć tego antka. Jest. No i co my tutaj mamy? Słuchajcie, tutaj nie wygląda, żeby było bardzo źle, ale podejrzewam, że wiecie, jak to jest. Zmieniły się teraz znów no, warunki dla tych roślin. No, mimo, mimo tego, że one tam stoją sobie i są przeze mnie doświetlane, to jednak jest dużo chłodniej. Ja tam specjalnie jakichś mat grzewczych nie, nie e, włączam. Mm, o, tu jest jakiś taki korzonek nie za fajny. E, też tak, no doświetlam, ale czasem jest mniej tego światła. No i to wszystko jakoś odbija się na roślinie.
I powinno się to wszystko tutaj zrobić wcześniej i reagować wcześniej, ale na szczęście, na szczęście, na szczęście korzenie są całe, są ładne. Ja tutaj postaram się tak poobcinać, żeby te zmiany tutaj troszeczkę jednak pousuwać z tych liści, ile się da. Przykro mi jest bardzo, kochany, no ale tak trzeba. Ten mały liść, nie wiem, mam nadzieję, że zbytnio nie ucierpi na tych moich kombinacjach, ale, ale muszę to zrobić, po prostu muszę to zrobić i zaraz przyniosę sobie właśnie tą doniczkę z tymi otworami, tylko jakąś mniejszą. Nie wiem, czy tutaj mam gdzieś i będziemy przesadzać. A teraz sobie tutaj to trochę spróbuję oczyścić. No dobrze, kochani, wróciłam z powrotem. Musiałam na chwilkę przerwać, bo powiem Wam, że trochę mi zajęło oczyszczanie tych korzeni. Ale powiem Wam, że naprawdę stan tych korzeni można by powiedzieć, że są, że były idealne, z małym minusikiem, bo tam dosłownie jakieś dwa takie małe, już nie nadające się do niczego korzenie usunęłam. Ale poza tym wszystko wygląda naprawdę idealnie. No a mimo wszystko, no było jak było, sami widzieliście. E, słuchajcie, mech sobie zostawiam. O, tutaj troszeczkę korzeni hmm, odpadło, no ale tak to właśnie mniej więcej wygląda przy oczyszczaniu. Bardziej już tego oczyszczać nie będę, bo nie ma takiej potrzeby. E, I teraz tak, zastanawiałam się, którą doniczkę wybrać. Mam tutaj dwunastkę i mam dziesiątkę. I tak myślałam o tej dziesiątce, ale powiem Wam szczerze, że chyba ta dziesiątka jest za mała. Więc stwierdziłam, że jednak niech będzie to dwunastka. Więc będziemy tutaj korzystać z tej dwunastki i tego maluszka tutaj już na pewno z czystym sumieniem i na pewno przesadzę do seramisu, ponieważ on na pewno będzie potrzebował tutaj więcej tych wartości niż ta większa bestia, chociaż ona też jest w seramisie, no ale jeszcze niech trochę jest, a później, e, później przesadzę. Kółeczko zabezpieczające jest i słuchajcie, zostało mi tyle seramisu, to jest seramis, ja jeszcze mam, e, to jest ten seramis oryginalny, a co takie białe mam cosik? Nie, to chyba perlit. <laughs> Dobra, e, jeszcze mam seramis, tylko po prostu muszę go sobie przygotować. E, Ja zawsze w każdym filmie przypominam, ponieważ są też osoby nowe, które może tego nie wiedzą, że ja rośliny uprawiam w seramisie, ale nie w taki e, sposób czysto hydroponiczny, <laughs> jeżeli można to tak nazwać, ponieważ ja tych roślinek nie trzymam w wodzie. Nie robię pożywek, nie mierzę P H i tam tych wszystkich innych wskaźników. Ja je po prostu przelewam. Przelewam w tym seramisie, więc y, taka siateczka zabezpieczająca u mnie jak najbardziej y, tutaj żadnych szkód wyrządzać nie będzie.
Mm, ale musicie też pamiętać o tym, że ja właśnie w taki sposób uprawiam swoje rośliny. Dlaczego? Dlatego, że jest mi tak łatwiej, jest mi tak szybciej. Ehm, rośliny rosną, mają się dobrze, więc póki mi się ten sposób tutaj sprawdza, to tak sobie robię. Jak będę mieć więcej wolnego czasu, to może e, będę po prostu tutaj zajmować się bardziej tą hydroponiką i, i, i tymi wszystkimi pomiarami, które są konieczne przy takiej uprawie. Natomiast na ten moment, no, no nie, nie, po prostu jest mi tak wygodnie, to się sprawdza i, i tego się e, trzymam. Oczywiście mam też roślinki, które mam na przykład w szklanych e, takich pojemnikach, wazonach bardziej bym to nazwała, na przykład alokazje, które nie mają odpływu. I no jest to łatwiejsze, ym, taka uprawa jest łatwiejsza, chociażby dlatego, że nie trzeba tam tak często uzupełniać tej wody. Te rośliny dłużej po prostu y, y, mają tą wodę, ale powiem Wam szczerze, że w tym roku zmieniłam sobie y, odżywki. Zawsze stosowałam odżywkę do seramisu. Odkleję sobie tą naklejkę później może już, żeby mi tutaj nie zostawiała. No dobra. No i powiem Wam, że moje alokazje odchorowały trochę. Podejrzewam, że to było przenawożenie. Ja nie wiem, ja już słyszałam tutaj i od Was takie sygnały, gdzieś tam wyczytałam, że alokazje to w ogóle uwielbiają dużo e, tutaj odżywek, jakichś składników mineralnych i tak dalej, i tak dalej. No powiem Wam, że niekoniecznie. Ja dopóki e, korzystałam tylko, cały seramis zużyję, e, korzystałam tylko z tej mojej odżywki do seramisu, typowo do seramisu, e, i ona nawet jeżeli tam zalegała mi gdzieś mm, w tych naczyniach, to nic się z tymi roślinami nie stało. Natomiast kiedy zmieniłam, czasem na przykład częściej dałam tych odżywek, bo tam trzeba było pilnować, że to raz na dwa tygodnie i tak dalej, i tak dalej, no to zaczęły się dziać dziwne rzeczy z tymi alokazjami. Dlatego ja absolutnie nie jestem zwolenniczką zbyt mocnego nawożenia alokazji. To tak w ramach informacji już, bo pojawiały się po prostu takie pytania. Nie, ja na, na, nawożę je bardzo, znaczy nie bardzo rzadko, po prostu odżywką do seramisu nawoziłam do każdego podlewania, natomiast lepiej myślę, że ominąć gdzieś jakieś nawożenie niż dać za dużo tego nawozu. No dobrze, kochani, trzymajcie kciuki <laughs> za ten liść, może będzie dobrze.
I teraz co? Chciałam jeszcze przesadzić razem z Wami ten mój nabytek, o którym Wam wspominałam w poprzednim filmie. To moje anthurium clarinervium, które jest skrzyżowane z predatorem. <laughs> Czy jest to delta? Nie wiem. Co by to nie było. <laughs> Cieszę się bardzo, że ją mam, że żyje i ma się dobrze i chciałam Wam razem z Wami ją teraz przesadzić, ale ponieważ nie mam tego seramisu, muszę sobie go przygotować, muszę go namoczyć. Um, a myślę, że film i tak już troszeczkę trwa, więc zrobię sobie to w następnej części. To jest oto, e, oto to anthurium. Tutaj ma bardzo ładne korzenie, więc wyciągniemy sobie razem, oczyścimy, przesadzimy. Oprócz tego myślę, że zrobimy również porządek z, ze skrzydłokwiatem. Kochani, jestem przeszczęśliwa, bo mój skrzydłokwiat odzyskał wariegację. Pokażę Wam, jaki jest cudowny, wspaniały. Rewelacja, naprawdę rewelacyjnie wygląda. Będziemy go przesadzać w następnej części. I jeszcze teraz, żeby nie było tak, że sobie idę i nic Wam fajnego nie pokażę, to chciałam Wam pokazać moją, e, co to jest? Mój stor, storczyk biżuteryjny. Słuchajcie, on ma takie dziwne liście, dlatego że jest po oprysku, bo na jednym z nich znalazłam mm, przędziorki i, i, i zrobiłam oprysk, dlatego one są takie, takie niefajne, ale no na razie nie chcę tego zmywać. Słuchajcie, e, ja tam mam te storczyki, ale tak sobie z nimi, no one mi tak niby rosły, w mchu miałam, ale gdzieś no nie za bardzo się w tym mchu czuły i przesadziłam do seramisu, do tego zamiennika. E, no i kwitnie. <laughs> Kwitnie. O, nie wiem, czy tutaj, no nie, nie chcę mi złapać a, ostrości, sypie mi się tutaj. Nie chcę złapać ostrości, ale spójrzcie, no jest tutaj, no nie da się tego nie zauważyć, jest tutaj e, kwiat. I oprócz tego mam jeszcze mm, tutaj drugą część, ponieważ ja w tym roku podjęłam ryzyko i pocięłam sobie ten mój storczyk i ukorzeniłam go po prostu w wodzie, zwyczajnie w wodzie, bez jakiegoś tutaj zbytniego męczenia się. No nie wygląda może zbyt okazale, dopiero tutaj puszcza, też jest po opryskach, bo niestety pojawiły się mi tutaj gdzieś te przędziorki, ale spójrzcie, tutaj wypuszcza e, o, młode przyrosty, tu coś wychodzi, e, tutaj w ogóle coś widzę, że już idzie. Czy ja to, o nie wiem, mam nadzieję, że tutaj widać. E, więc powiem Wam, że sama jestem zdziwiona e, tym, że storczyk tak dobrze radzi sobie w seramisie. Naprawdę. Jest, e, widzę mu tutaj bardzo dobrze, więc jak najbardziej w nim zostanie. Tu jest akurat zamiennik e, i no i spójrzcie, no i z tym zamiennikiem powiem Wam, że no są takie jaja trochę, bo tak, tutaj na przykład jest mokro, widać, że tutaj woda w ogóle mi troszeczkę zalegała w tej osłonce i tu jest mokro, natomiast tutaj można powiedzieć, że on jest już suchy.
No i czy ta roślina już wymaga podlania? Nie wiem. Nie wiem. Jeszcze nie potrafię tego tak jednoznacznie określić. W tamtym seramisie było mi jakoś tak łatwiej. Kiedy to mi przesychało, e, o, tutaj też stoi w wodzie, a u góry już jest tak sucho. I na przykład niektóre rośliny widzę, że one już są takie lekko klapnięte, ale mówię, no kurczę, przecież tutaj jest woda, więc powiem Wam, że tak troszeczkę na czuja to robię. No i da się, jak widać, da się, więc jeżeli są osoby, które radzą sobie ze zwykłym seramisem, to z tym sobie spokojnie dadzą radę. Natomiast do wszystkich mieszanek, tak jak już wspominałam, do jakichś tam, do jakiegoś tam gruzu, który sobie sami robicie, do lechuzy, nie wiem, nadaje się spokojnie, można go stosować. Ale powiem Wam, że zrobię takie małe tutaj eksperymenty z tym seramisem, porównamy jeden z drugim i, i, i może to będzie wtedy łatwiej jakoś tak wyczaić, <laughs> jak to podlewać, co z tym robić. Ale jak póki co e, storczyki bardzo go lubię, także jeżeli macie i tak Wam średnio rosną, to spróbujcie z seramisem e, i myślę, że będą zadowolone. Dobrze, kochani, to na dzisiaj już chyba będzie tyle, znaczy na dzisiaj, nie na dzisiaj, bo ja zaraz się tutaj biorę chyba za ciąg dalszy, chociaż już jest późno, to może zrobię to jutro. Mm, tak jak wspomniałam, przygotuję sobie seramis, zajmiemy się tym gagatkiem, który niedawno do mnie przyszedł, Clarinervium. E, I zajmiemy się, e, zajmiemy się jeszcze czym? Skrzydłokwiatem. A jeszcze Wam coś pokażę. Tak sobie spojrzałam. Tutaj jest moja begonia e, White Ice. O ludzie, ona stoi w wodzie. A, bo ja ją przed chwilką podlałam, więc okej. <laughs> Okay. Już się wystraszyłam. I powiem Wam, że to jest jedna z pierwszych. Nie, no chyba nie. Którąś tam jeszcze przesadzałam, no ale nieważne. Begonie wszystkie trzymałam zawsze w bigosie. Tą trzymałam w mchu, a teraz niedawno przesadziłam sobie do seramisu i powiem Wam, że też jest zachwycona, ponieważ tutaj, ale tego chyba nie zobaczycie z takiego ujęcia. Leje mi się tu. Wychodzi, wychodzą nowe przyrosty tutaj, tutaj, a tutaj to coś mi wpadło, więc to nie, ale w raz, dwa, w dwóch miejscach na pewno coś tu się pojawia, więc powiem Wam, że begonia w seramisie też sobie fajnie radzi. No i na przykład właśnie ta begonia dzisiaj była lekko taka klapnięta, więc no podlałam ją. Jeszcze stoi tutaj w wodzie, pije, ale, ale muszę jakoś kurczę wyczaić ten moment podlewania, bo naprawdę chyba, że Wy jakoś wiecie i, i, i stosujecie ten seramis i macie jakoś to opanowane, ten seramis, ten zamiennik, umówmy się, że to jest zamiennik, to nie jest seramis. A jeżeli macie jakiś patent i sprawdzone tutaj jakieś opcje, to dajcie znać. No dobrze, kochani, to już będzie na dzisiaj tyle. Nie będę Was tutaj już dłużej zamęczać. Ja sobie kończę um, te swoje anturia.
Sypać jeszcze tam coś muszę, chyba do tego jednego, ale mam nadzieję, że wszystko teraz już będzie lepiej. Doniczki są naprawdę świetne, naprawdę są świetne i tutaj z czystym sumieniem Wam je polecam, bo te otwory, o tutaj już mi w ogóle korzenie wlazły, a nie szkodzi, damy sobie radę. <laughs> Dobrze, kochani, więc żegnam Was tym oto przepięknym młodym listeczkiem. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Pa, pa!